Witam w piękny, słoneczny dzień. Dzisiaj mamy, którego to jest? 3 grudnia 2022. Jestem na promenadzie tutaj w Liverpool i zjadam sobie śniadanko. Słoneczko pięknie grzeje, a to jest bułeczka z pastą jajeczną, egg and mayo. Troszkę mi słoneczko zaszło, chmurki teraz się zebrały. No, czapkę założyłam z powrotem. Chłodno jest, ciągnie trochę. Ale i tak fajnie, mam jeszcze parę godzinek tutaj, to sobie pojeżdżę. Jak co, to pójdę do jakiejś kafejki, może posiedzieć, się zagrzać. No ale zobaczcie, jak pięknie. Hello! <laughs> Yeah! Hi! Ooh, good. Bye. Spróbuj złapać, łap. Hop! Brawo! Złapała. Spadło ci. Zajadam paluszki krabowe razem z mewami. No, która złapie? Chodź, masz. Łap, łap, hop. Dobra. Jeszcze? Jeszcze jeden? Masz. Dobra. Super. Takie żuliki miauczą jak koty, żeby im dać <laughs> coś do jedzenia. Znaczy nie miauczą, piszczą, ale tak jak koty miauczą, tak mewy piszczą na ludzi, żeby im coś dali. Proszę bardzo. Dinner. Ktoś chce? Street food? Street food. Dinner.
Hanging out with the Sandman. Looks so sweet.
A tu proszę, co my mamy? Megalityczną budowlę w Liverpool. No, potrafimy tak jak giganci, <laughs> tak jak cywilizacje neolityczne. Tak? O.
Super popołudnie w Liverpool. Bardzo miło. Cieszę się, że ruszyłam się z domku. <laughs> Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia. Pa.
Nobody ever loved me like she does. And she does. Yes, she does. And if somebody loved me like she do, and she do me, yes, she does.